Mały Modelarz, rocznik 1983. W tym roczniku ukazało się 11 zeszytów miesięcznika Mały Modelarz. Zapraszam na odcinek. W styczniu w kioskach z numerem pierwszym ukazał się model samolotu turystycznego RWD-13. Opracowanie graficzne, opis modelu Krzysztof Dolny. Model opracowany był w skali 1:25. Opis tylko jedna strona oraz szablony wzorów. Natomiast zamieszczonych było 8 rysunków pomocnych przy sklejeniu tego modelu oraz 3 rysunki na tylnej stronie okładki. Na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia modelu. Model z znakami rejestracyjnymi Sierra Papa Bravo Juliet November. No i jak widzimy, skala 1:25, więc te elementy są dość duże. Wyposażony model wnętrze kabiny. Także tu oczywiście model mógł się bardzo ładnie prezentować. I właśnie tak się prezentuje jeden z modeli. Ten model akurat wykonany przez modelarza o niku Bartko 28. No i jak widzimy, właśnie model tu jest wyposażony w wnętrze kabiny, przeszklenie. Tu wyraźnie widać fotele, drążki. Natomiast ten model wykonany przez wykonawcę Darka B. Zdjęcia zaczerpnięte ze strony Darek.net. Jest to model raczej odrestaurowany. A tak prezentuje się zachowany egzemplarz tego modelu, wycinanka Mały Modelarz, samolot turystyczny RWD-13. I tu właśnie mamy na jednej stronie tylko opis, krótki rys historyczny, dane, szablony do wzmocnień, czyli szablony do wykonania z drutu, no i 4 arkusze z częściami. Kolory raczej jeszcze tak dość soczyste, bo model był w malowaniu właśnie czerwonym, skrzydła jasno-niebieskie, wręgi. No i ostatnia stronica, gdzie mamy rysunki i ostatnia strona okładki, 3 rysunki z wykazem części i oznaczeniem z numeracją. W numerze drugim pojawił się model latającego czołgu. Tak był nazywany radziecki samolot szturmowy Ił-2.
Opracowanie graficzne tego modelu, opis, rysunki Andrzej Karpiński. Model w skali 1:33. Opis zajmował 4 strony oraz rozmieszczono 8 rysunków ładnie oznaczonych, pomocnych przy sklejaniu modelu. Zamieszczono również dwa modele sylwetkowe dla najmłodszych. Był to IŁ-2 oraz IŁ-10. Model sylwetkowy Iła 2 zajmował jeden arkusz i model sylwetkowy Iła 10 również zajmował jeden arkusz. Natomiast Ił-2 części tego modelu, oczywiście w skale 1:33, zajmowały aż 6 arkuszy. No i jak widać, model z polskimi szachownicami w polskim malowaniu, oznaczeniu, z wnętrzem kabiny. Tu mamy arkusz z wręgami. Model wykonany z tej wycinanki przez modelarza o niku Ochotka. Jest to model wykonany z tej wycinanki, ale tu chyba autor dorobił ten napis. I tak się prezentuje właśnie model wykonany przez tego modelarza. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone były 3 rzuty z wykazem części, natomiast autorem okładki jest Zbigniew Janik. W kolejnym miesiącu, w marcu, z numerem 3, ukazuje się model polskiego trałowca redowego Kormoran. Opracowanie graficzne, opis Janusz Oleś, model w skali 1:100 został opracowany na podstawie planów w modelarzu numer 5 z 1969 roku. Opis zamieszczono na 4 stronach oraz było 10 rysunków pomocnych przy sklejeniu tego modelu. Na ostatniej stronie zamieszczono adnotację, co ukaże się w następnym numerze małego modelarza. Strona ze spisem poszukujących małego modelarza, czyli wymiana. Natomiast 4 arkusze zajmowały części do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Jak widać, model nie był raczej skomplikowany, średnio zaawansowany modelarz mógł naprawdę wykonać ten model. Ładna sylwetka modelu. I tak się prezentują zdjęcia. Model wykonany przez modelarza o niku Gofer.
Na okładce dwa rzuty modelu z oznaczeniem części. Okładkę zaprojektował Adam Werka. W numerze czwartym ukazał się duży radziecki okręt podwodny K-21. Opracowanie graficzne, opis Sławomir Jakuć. Model był opracowany w skali 1 do 150 na podstawie planów zamieszczonych w Modelist Konstruktor numer 7 z 1981 roku. Na czterech stronach zamieszczony był opis budowy, krótki rys historyczny, dane techniczne okrętu oraz zamieszczonych było cztery rysunki. Na pięciu arkuszach zamieszczono natomiast części do wycięcia, naklejenia na karton, wręg, oczywiście tu kadłub konstrukcji wręgowej, no i pozostałe elementy do wycięcia i sklejenia modelu. I oto model wykonany z tej wycinanki. Model wykonany przez Darka B. Zdjęcie oczywiście ze strony Darka, czyli strona internetowa Darek.net. I tak się prezentuje. Jest to oryginalny model. I ten sam model, lecz po pewnych modyfikacjach, czyli malowany. Widać tu wyraźnie, nawet te K21 jest troszeczkę nierówne, namalowane jakby odręcznie. Model wykonany przez modelarza o niku Farmer. Na podstawce i tak się prezentuje właśnie po winnym malowaniu, jak był oryginalnie w wycinance. Na ostatniej stronie okładki dwa rzuty z oznaczeniem części, natomiast rysunek na okładce projekt Adam Werka. Model Maja to radzieckie lekkie działo samobieżne SU-76M w skali 1:25. Opracowanie graficzne i opis Bogusław Czyżyński. Opis zamieszczony był na czterech stronach oraz zamieszczonych było 11 rysunków pomocnych przy sklejeniu tego modelu. Model był opracowany na podstawie planów modelarskich numer 23. Na pięciu arkuszach zamieszczone były Elementy tego modelu do wycięcia i sklejenia. Jak widzimy, model w malowaniu zielono-oliwkowym. Tu widać gąsienice, paski do uformowania i sklejenia. No i oczywiście koła, jak zwykle przy pojazdach gąsienicowych, arkusz z wręgami, zdjęcia modelu, którego wykonawcą jest Darek B, zdjęcia ze strony Darek.net. No i to jest model, który został wykonany bez żadnych tu przeróbek w tak zwanym standardzie, a tu są przedstawione zdjęcia tego samego modelu, natomiast widać wyraźnie, że model był malowany z dodatkiem własnych tutaj innych dodatków, jak plandeka, wykonawca, modelarz Jarek. Ostatnia strona okładki, rzut i oznaczenie części, natomiast projekt okładki Zbigniew Janik. W szóstym numerze Małego Modelarza został wydany model niszczyciela eskortowego ORP Ślązak. Opracowanie graficzne, opis, rysunki Krzysztof Wolbek. Opis znajdował się na 4 stronach oraz zamieszczonych było 9 rysunków. Model właśnie tu widzimy na zdjęciu, wykonany już z tej wycinanki. Notatka, co ukaże się w następnym numerze Małego Modelarza, no i oczywiście adresy poszukujących Małego Modelarza. Na 6 arkuszach zamieszczone były części do sklejenia modelu, natomiast tu w wycinance nie ma podanej skali. Moim zdaniem jest to bliżej skali 200, natomiast źródła na przykład w Wikipedii podają, że jest tu skala 1 do 250. Model wykonany przez modelarza o niku Ion. Natomiast widać wyraźnie, że jest model malowany, czyli odnowiony. Źródło zdjęć kartonówki.pl. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone były dwa rzuty z oznaczeniem numeracją części, natomiast projekt okładki Adam Werka. Zgodnie z zapowiedzią w poprzednim numerze, w numerze 7 zamieszczony był radziecki samolot myśliwski Ła-7. W skali 1 do 33, opracowanie graficzne, opis Jarosław i Bogusław Czyżyńscy. Model był opracowany na podstawie modeli z Konstruktor numer 9 z 1974 roku oraz modelarza numer 7 z 1973 roku.
Opis tylko na jednej stronie oraz zamieszczonych było aż 11 rysunków pomocnych przy sklejaniu modelu. Natomiast na 4 arkuszach zamieszczone były elementy do wycięcia i sklejenia modelu. Jak widać, model w malowaniu radzieckim, w oznaczeniu z gwiazdami, kabinka, wyposażenie w kabinkę i tu arkusz z wręgami i elementami wzmacniającymi konstrukcję. A tak prezentuje się właśnie zachowany egzemplarz. Radziecki samolot myśliwski UA-7, skala 1:33, 4 arkusze z częściami. Kolory, jak widzimy, ładne, soczyste. Ten błękit niebieski, aż przesadnie taki niebieski jest. No i tu arkusz wręgi, wzmocnienie skrzydeł, część taka dolna skrzydeł, czyli tutaj centropłat, jakbyśmy to nazwali. No i na ostatniej stronie dwa rzuty z oznaczeniem części. A tak prezentuje się model w wykonaniu modelarza Darek B. Zdjęcia ze strony Darka, Darek.net i tam możecie podejrzeć właśnie tego typu modele vintage z tych lat wydań 70, 80. Niektóre są mocno odrestaurowane, niektóre w oryginalnych wykonaniach. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone dwa rzuty z oznaczeniem części. Projekt okładki Zbigniew Janik. W ósmym numerze został wydany rudowęglowiec Sołdek. Skromny opis obejmował tylko dwie strony. Opracowanie graficzne i opis Andrzej Karpiński, model w skali 1 do 200, opracowany na podstawie planów modelarskich numer 108. I jak mówiłem, o skromny opis na dwóch stronach, natomiast na rysunki aż 15 rysunków, nawet na ostatniej stronie były zamieszczone rysunki. Natomiast na 10 arkuszach zamieszczone były części, na dwóch właśnie wręgi do naklejenia na karton, pozostałe to części. Podstawa też, tutaj autor umieścił podstawę do samodzielnego wykonania, no i elementy rozmieszczone na arkuszach. Model raczej prosty w budowie, czyli tutaj średnio zaawansowany modelarz mógł sobie z nim poradzić, a rzadko były zamieszczane właśnie statki towarowe, najczęściej to okręty wojenne i ten model wzbogacił tutaj właśnie całą tą kolekcję statków i okrętów.
Zachowany egzemplarz, rudowęglowiec Sołdek, skala 1:200 i tak jak właśnie wspominałem, jedna strona, opis budowy, krótka wzmianka historyczna, no i 10 arkuszy z częściami. Grubość kartonu po zmierzeniu 0,29, czyli jak przystało właśnie na ten okres tej grubości karton stosowany do druku, w zachowanym dość dobrym stanie. Wręgi na karcie cienkiej, tak jak i opis. I właśnie ostatnia strona, na której były zamieszczone rysunki. Model wykonany przez modelarza o niku Desperado. Bardzo ładnie się przedstawia, łącznie z olinowaniem został zrobiony. Dużo takich fajnych elementów, które właśnie barierki, relingi. Autorem okładki był Adam Werka. Z numerem 9 mały modelarz wydał model samolotu szkolno-łącznikowego RWD-8. Opracowanie graficzne, opis Krzysztof Dolny. On również był autorem okładki. Opis mieścił się na 4 stronach oraz zamieszczonych było 9 rysunków pomocnych przy sklejaniu modelu. Natomiast na 4 arkuszach zamieszczone były części i elementy do sklejenia modelu. Tu widzieliśmy zdjęcie, również adresy do wymiany małego modelarza. Ostatnia strona to 3 rzuty łącznie z oznaczeniem części, no i stronice właśnie z częściami i elementami modelu. To 4 arkusze, model w oznaczeniach polskich z polskimi szachownicami w malowanie oliwkowe. Zachował mi się również w archiwum rodzinnym oryginalny egzemplarz małego modelarza. No i tu możemy zobaczyć właśnie, w jakim stanie oryginał, dość ładnie te części, na których są zamieszczone arkusze, części ładne, białe, natomiast kartki wewnętrzne to już raczej taki ten arkusz jest żółty. Zdjęcie czarno-białe na całym arkuszu, no i na ostatniej stronie rzuty z oznaczeniem części.
Na jesienne wieczory, czyli z numerem 10, Mały Modelarz wydał model w skali 1 do 25 średniego działa pancernego SU-100. Opracowanie graficzne tego modelu Henryk Wiśniewski. Model opracował na podstawie planów modelarskich numer 23. Opis zajmował 4 strony oraz zamieszczonych było 4 rysunki. Natomiast na 10 arkuszach znajdowały się elementy modelu do wycięcia, naklejenia jak wręki na karton i uformowania i sklejenia modelu. Jak widzimy, model w takim malowaniu zielono-oliwkowym, ładnie nadrukowany, czyli tutaj kolory nie były poza obrysem części. No i jak zwykle gąsienicowe pojazdy, czyli dużo kół. Tu widzimy ogniwa na tym rysunku, a natomiast gąsienice w formie paskowej. Na zdjęciach widzimy model wykonany z tego numeru. Tu zdjęcia zaczerpnięte z portalu kartonówki.pl. Wykonawca to modelarz o niku Kronos. I tu widać, że model był pomalowany, waloryzowany, wyposażony w troszeczkę takich elementów dodanych od modelarza typu lina. Widzimy tu gąsienice w formie ogniw. Na pewno były to cięte laserowo ogniwa. Wycinanka miała paski, gąsienice w formie pasków. Na ostatniej stronie okładki 4 rysunki. Projekt okładki Zbigniew Janik. W ostatnim numerze tego roku, w podwójnym 11-12, został zamieszczony model włoski pancernik Vittorio Veneto. Opracowanie graficzne, opis Bogusław Czyżyński. Model był w podziałce 1 do 300. Autor opracował ten model na podstawie planów zamieszczonych w modelarzu numer 3 i 4 z roku 1959. Opis znajdował się na 5 arkuszach oraz zamieszczonych było 18 rysunków. Zapowiedź, co ukaże się w nowym numerze nowego rocznika. I tu mamy zdjęcie wykonanego modelu oraz szablony do samodzielnego wykonania elementów. Natomiast na 16 arkuszach rozmieszczone były części. Dużo wręg, bo dość duży okręt, czyli tych wręg było bardzo dużo do naklejenia na karton i wycięcia.
No i arkusze z częściami na pozostałych. Jeżeli jesteśmy przy temacie tego pancernika, to nagranie robię w roku 2024 i od dłuższego czasu, czyli od ponad 2 lat wstecz, jak wychodzi Mały Modelarz, jest zapowiadany właśnie ten pancernik, który ma się ukazać i tak ostatnio w poprzednim numerze wydania Małego Modelarza niestety nie ukazał się, nie wszedł do druku, wydrukowano coś innego i tak już bodajże od 7 wydań Małego Modelarza, a ponieważ on ukazuje się niezbyt regularnie, no to już tak chyba trwa z 2 lata moim zdaniem. Myślę, że w końcu dojdzie do skutku nowy wydruk tego pancernika. Natomiast okładka, projekt Adam Werka. Model tego pancernika wykonany jest przez modelarza Darek B. Strona Darek.net. I tak się przedstawia właśnie w całej okazałości model. Wygląda na wiekowy, bardzo dawno temu robiony. Po prostu jest tu na zdjęciach odnowiony, odrestaurowany. Natomiast te zdjęcia przedstawiają pancernika wykonanego przez modelarza o niku Peter Kowiec. Wygląda na dość świeży model, niedawno robiony, ale jak wynika to ze zdjęć, z oryginalnej wycinanki tego rocznika. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na inne odcinki w tematyce Mały Modelarz. Jak widzę po wyświetleniach, odcinki cieszą się dość dużym zainteresowaniem. Wielu z Was wzbudza to wspomnienia. Piszecie, kiedy kleiliście, że powracacie do klejenia. Zatem zapraszam, będę kręcił następne odcinki, a na kolejny zapraszam na rocznik 1984. Cześć!